Kurwa, to tam chuj, że mokre.
Ja mam mokry napletek.
A masz ognia?
A mam mokry napletek.
Zjebawszy się.
Kochać, daj ognia. O! Kocha, ale...
Nie. Ale coś się zjebawszy.
Co to ma za petardę?
Myślę, wrażenie.
Gdzie masz ognia? Daj mi.
Ta, bo to są te, co dostałem za darmo.
Daj zapalniczkę.
Masz.
Nie, spierdalaj z tym, bo tak tym piźnie, to dawaj to.
To nie, to są te słabsze.
Może nie jebnij po rękach.
A, ja się domagam następnym razem, kurwa, po larpie rozliczeń finansowych, na co proszę pieniądze.
Eee.
Żeś mi na petardę dał, kurwa, jakąś popierdółkę.
<laughs>
Masz, kochaj, zapalniczkę.
Sam jesteś popierdolony, co on nagrywa pornole?
Nie mam, kurwa.
Ta, no to wszystko nagram.
Zobacz, stał jebany.
Chyba ja gdzieś magazynki wyjebałem balerowe.
Rafała. A weź zobacz, jakie masz fajne buty.
Chyba, kurwa, właśnie.
Ale...
Buty to się przyjarały chyba, albo...
Dupę! Pokaż dupę! Pokaż dupę!
Ale zawsze takie miałem.
Ja pierdolę, ale dymu.
Wojna jest piekłem!
Grube?
Kreski nie ma spania.
Może za 2 godziny przyjadę z tobą.
Która jest godzina?
Jest po szóstej już.
Bo ja tego nie widzę.
Słońce wstało.
Kurwa nie dojdę jak.
Słońce się robi powoli na godzinę taką, że trzeba iść.
To kurde do siebie na kawę.
Oj, to ty chyba jedziesz naprawdę do sobie dzisiaj, kurwa.
Eee!
Ja zapraszam do pindola, bo